Obróbka pola to teraz zadanie nie tylko dla wziętych rolników. Temu wyzwaniu może stawić czoła także każdy posiadacz Farming Simulator szesnaście. Kolejna odsłona tego wyjątkowego symulatora to kolejna szansa na to, by zasiąść za kierownicą poczciwego traktora, zapiąć pług i ruszyć do obróbki roli, by nasze silosy i lokalne instytucje zapełniły się różnego rodzaju zbożami i warzywami pochodzącymi z naszej roli. Choć cała idea rozgrywki z grubsza wygląda podobnie jak w poprzedniczkach, to nowości tutaj nie brak. Rozgrywkę zaczynamy standardowo, posiadając podstawowe maszyny i kilka akcesoriów, dzięki którym możemy przeprowadzić skuteczną obróbkę pola. Z czasem, zarabiając kolejne dolary, możemy sobie pozwolić na zakup dodatkowych maszyn, umożliwiających przeprowadzanie takich operacji jak nawożenie czy podlewanie posiadanych przez nas upraw. Nowych roślin nie brakuje. Wśród nich mamy chociażby bataty czy kukurydzę. Pieniążki możemy zgarnąć także poprzez wykonywanie zadań dodatkowych, polegających w głównej mierze na przewiezieniu towaru z punktu A do B. Pozostaje nam jeszcze także możliwość zarobku na zwierzętach hodowlanych, którym musimy zapewnić stały dopływ paszy czy też trawy, by w zamian uzyskać chociażby mleko od krów. Bardzo ciekawym dodatkiem do całości jest możliwość ścinania drzew, a następnie wywożenia ich do tartaku. Dokonujemy tego za pomocą specjalistycznych narzędzi dostępnych w sklepie. Cieszy bardzo duży teren, na którym prowadzimy swoje działania. Nie brak tutaj pól możliwych do kupna lub też budynków, w których możemy zarówno nabyć, jak i sprzedać rzeczy związane z prowadzeniem gospodarstwa rolniczego. A jeśli zabraknie nam paliwa, możemy również podjechać na okoliczną stację i po prostu uzupełnić bak. Pełnia możliwości, jaką oferuje produkcja Giants Software, sprawia, że jest to gra na naprawdę długie godziny rozgrywki. Warto także wspomnieć o dynamicznie zmieniającym się rynku cen. To bardzo ciekawy dodatek, który znacznie urozmaica rozgrywkę i wymusza pewne zmiany w prowadzonym przez nas stylu rozgrywki, polegające chociażby na zmianie uprawy. Plusem są także realne modele maszyn pochodzące od największych producentów tego typu urządzeń. A wszystko to zostało opatrzone bardzo dobrej jakości grafiką trójwymiarową, wykonaną z wykorzystaniem nowego silnika graficznego stworzonego przez autorów. Co tu dużo mówić, Farming Simulator szesnaście to gratka dla pasjonatów nie tylko wirtualnej uprawy roli, ale i po prostu dobrych symulatorów. To kompleksowa produkcja, pełna nowości, która z pewnością posłuży nam na co najmniej kilkadziesiąt godzin rozgrywki zarówno w trybie jednego gracza, jak i multi poprzez WiFi. Nieco ponad dwadzieścia złotych za tak rozbudowany tytuł to naprawdę niezbyt wiele.